Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony DuckOnTheMoon i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Metro Last Light wersja Redux, misje dodatkowe. Panie kocie, możesz mi stąd odejść? No ja wiem, że ty chcesz tu się pomiziać, ale ja teraz nagrywam odcinek. Nie, musisz stąd odejść. Um, tak, kotek mi tutaj wszedł na... O Jezus. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale piję monsterka. <clears throat> Wiem, wiem, niezdrowe, ale trzeba się jakoś używić. Kotek mi to właśnie wszedł um, na, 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 na co? Na biurko. Chciał się widocznie poprzytulać, a my, kochani, lecimy dalej. Eee... A tak, bo my stamtąd przyszliśmy i musimy iść teraz tędy. Niestety broni żadnej nadal nie mamy. Więc to jest ten minus. Latarki także nie mamy. Znaczy latarki, przepraszam. Nie mamy... Um, nie mamy niestety żadnej zapalniczki, ale mamy za to latarę, dzięki czemu <clears throat> możemy... I, i jeszcze tutaj żyjemy tak naprawdę, więc, więc spoko. Możemy maskę sobie wziąć. No, a bo nie mieliśmy. A, czyli pewnie teraz na powierzchnię sobie wyjdziemy. No tu coś otworzyć mogę, tu zamknięte. Tego otworzyć nie mogę, czyli prawdopodobnie musimy iść tutaj. O, mamy broń, mamy broń. Nagrywa się wszystko. <clears throat> um, muszę, sorki, ale muszę tutaj się znowu wczuć, bo dawno nie nagrywałem. E, I znowu chcę sobie trochę na zapas tutaj ponagrywać tych odcinków. <clears throat> Okej. O cholera. Eee, wypadł. Nie! Otwórz to. O, wygnoje. Dobra, chyba jeden padł. Okej. Dobra, pyk. W razie W. Okej. Eee, gdzie my musimy teraz iść? Ja przepraszam bardzo. Bo tak trochę nie wiem. Dobra, no mamy broń, więc to jest spoko, ale ja myślałem, że musimy iść tutaj. No tutaj widocznie... Przepraszam, gdzie my... Mamy... Okej, tu musimy iść. Tędy. Tędy. Tędy.
A, włączyć te bezpieczniki. No dobra, bardzo możliwe. <clears throat> Brzmi to sensownie w sumie. Dobra, podładujmy sobie latarę od razu. <clears throat> E! O, wygnoje małe. Dobra, i teraz możemy to odpalić. No tak, bo to nie miało żadnego zasilania, także <clears throat> nie było możliwości, żeby to się odpaliło. Ohoho. <clears throat> Czuję smród śmierci. No. To prawda, nie u mnie w domu, no ale... O kuźwa. Eee, no dobra. Na szczęście trochę tu, tu gdzieś amunicja była do wzięcia. Mm. O, tu jest. Na szczęście mamy pięć minutek. Jeszcze dostaliśmy trzy. Eee, uleczmy się na szybko. Dobra, pyk, pyk, pyk. Nieźle, nie spodziewałem się, że się wpierdzieli w pułapkę. No to chciałem rozbroić, ale dla mnie nawet spoko. O, mamy granaty jakieś, okej. Dobra. <clears throat> Wejdźmy na górę. Wiecie co, muszę sobie... Nie no, wentylator musi być włączony. Jest na... jakby na jedynkę nawet, myślałem, że jest na dwójkę. Ponieważ zawsze przez wentylatory mam po prostu katar. To mnie właśnie strasznie irytuje, ale no inaczej... <clears throat> inaczej nie mogę żyć po prostu w tych temperaturach. Jednak dzisiaj jest no trzydzieści stopni. O, dupnie. O, dupło. Okej. Fajnie, podoba mi się to. O, ty gnoju. Padłeś. Pięknie. Któryś jeszcze? No, na razie nie, ale i tak fajnie poszło. O, tu jakaś amunicja. Ogólnie siadam z zamiarem skończenia ogólnie tych wszystkich dodatków Metro. Mam nadzieję, że mi się uda. O! Okej, padł. <clears throat> Ponieważ zostało nam jeszcze tylko chyba trzy misje. Jest jeszcze, no, oprócz tej wieży, zobaczę, jak to tam wygląda. Uuu, amunicja do, znowu, do czegoś. O, tak jest. O, to nasz kolega. Ajajaj. Tak, bo my mieliśmy dwóch kolegów, upiliśmy się i... No i dupa. I zostaliśmy sami.
Dobra, ładujemy. O, no i teraz jest pięknie. Dobra. E, napompuj, przytrzymuj R i wciskając lewy przycisk myszy. Pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy na maksa, ją pompujemy, a co tam? Tak jest, dobra, no i domyślam się, że musimy to spalić. Mhm. A, może nawet i lepiej. Przynajmniej robimy y, dobrze y, zakonowi, oczyszczając tak naprawdę ten, y, nie ten wagon, tylko to, ten pokój y, z D sześć. O kuźwa. Aha, są kolejne chłopaki. Dobra, na dwójce to mamy. Okej. O! Palcie się! Kurwi bąki! O! Tak jest! Tak jest! Ej! No i co? Jeszcze kolego? Chcesz się bawić? Wydaje mi się, że chyba nie. No dobra, przyłączamy. Ładujmy i od razu sobie napompujmy bardziej. Od razu ja bym sobie też naładował latareczkę naszą kochaną. Dobra, tu możemy jeszcze to spalić. Dobra. Już mam, mamy wymienić filtrę, mamy jeszcze minutę, także na spokojnie. Weźmy to, spalmy i wejdźmy na górę. O, tu gdzieś jest kolega. U góry chyba. Już nie jestem pewien. O! Tu jest, dobra. O, ten to w ogóle, ten to bardziej wygląda jak pająk. Eee. Cholera, jasna. Dobra, tu też spalimy. A co tam? Mamy amunicję, więc nie bajmy się jej używać. O, dobra, tutaj mamy heala i od razu... Uuu, rakieta? O cholera. Dobra, dziesięć sekund zostało, nieźle. Okej, to można spalić. Pięknie, spali się. A, ty też się spolisz. Dobra, wymień mi filtr, bo już się skończyło. Mamy pięć minutek, mamy pięć minutek, pięknie. O, palcie się, gnoje. Okej. A tu niepotrzebnie zmarnowany pocisk.
Okej, co my tu mamy? Mamy kolejne paliwo, fajnie, fajnie. A weźmy to, spalmy. Tam chyba mamy kolejne paliwo, jakieś inne fajne rzeczy. Szkoda, że zapalniczki cholera nie mamy. O, no nie mówiłem. Kolejne pięć minut filtru, co nam się bardzo przyda. A poładujmy od razu. Pyk, pyk, pyk. Możemy od razu się przeładować jeszcze. Będziemy mieć peł-, pełną amunicję. I sobie odpalmy i lećmy. A, gniazdo pająków. Muszę jeszcze rozkminić, jak nazwać te odcinki, ale myślę, że po prostu... Okej, chłopaki. Okej. Dobra, ty padłeś. No dawaj, dawaj, padnij. Tak jest, padł. Ty też padniesz, kolego. Bo jednak nie. Wszystki teraz. No. Dawaj. Nie bójcie się, chłopaki, to nic nie boli. Ole, skaczą, jebane. Ah. No. O, tu jest kolega. Okej. Okay. Dobra, ten padł. Dobra, ten też padł. Jeszcze trochę ich jest chyba. Dobra, ten spadł na dół. Spoko. Aaaa. Aaaa. Dobra, płoncie. Haha. Spalmy te jaja. Jeżeli możemy oczywiście, ale myślę... O! Myślę, że możemy, tylko trzeba uważać. Bo tu są jakieś butle. Okej, tego nie otworzymy. Tu mamy kolejnych. Pokażecie się? No na razie się nie pokażą. Dobra, tu możemy wyjść. A zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj. O, tu mamy jakieś paliwko. Mamy jakąś amunicję. Pyk, pyk, pyk. Pięknie. Gdzie my musimy iść? Musimy iść chyba tutaj. To ja bym... O, mamy jednak zapalniczkę. Aha, a ja myślałem, że nie mamy jej. To never mind.
Okej. Jeszcze trochę amunicji mamy. Trochę mamy tej amunicji. Myślałem, że mamy jej mało, ale tutaj dostajemy jej, jej całkiem dużo. O, tu możemy, mamy jeszcze filtry, mamy maseczkę. Ile nam zostało? Minuta, także na spokojnie. Ja bym sobie pododawał od razu tą lampę naszą. Pięknie. Okej. No i kochani, ogólnie niedługo no będziemy... O, już można wymienić filtr, ale jeszcze poczekamy. E, niedługo będziemy mogli mm, zaczynać nowe serie. Um, I zastanawiam się, czy nie zacznę teraz może Cyberpunka. Z tego powodu, że jakby mam... Cyberpunka mam na dzielonym koncie. Um, I moja znajoma też by chciała w niego pograć, wiem, się dowiedziałem. A, i zastanawiam się, czy może nie skończyłbym najpierw ja, żeby jakby mieć to z głowy, a potem ona. Myślę, że to byłby spoko pomysł, chociaż to seria na całkiem długi czas. Myślę, że na tak na miesiąc, jeżeli będą trzy odcinki tygodniowo z tej serii, nawet na półtora miesiąca myślę. E, potencjalne, potencjalne live'y, które no w końcu muszą się zacząć dziać, ale no musicie mi wybaczyć, strasznie trudno mi się za to wziąć i to zaplanować, nie? O, cholera, to wybuchnie! Okej. Okay. Aż tak to się nie spodziewałem. Bo kolejne... O, dobra, wymieniam filtr. Żyj, żyj, kolego. Żyj, żyjemy, kolego, żyjemy, żyjemy. Nie umieraj. Okej. Okej. Okay. Żyjemy. Także... E, I myślę, że... Bo te... Te odcinki z tego D L C jest sześć, powiedzmy to siódmy, tak myślę, że będzie dziesięć, dwanaście. Um, to... O, szybko ryska je! Ale się zlękłem, ty. O, tak jest. Ginie z gnoju. Nie macie, nara. Yy, myślę, że tak do... Nie, no to ma do maksymalnie... W sumie pierwszy odcinek będzie dwudziestego pierwszego chyba wyjdzie, sierpnia. Więc myślę, że do września to maksymalnie do połowy września byśmy pociągnęli. Chociaż też raczej wątpię, że te odcinki z D L C w sensie z metra. Zacząłem, nagrałem już też jeden odcinek z The Evil Within um, odnośnie D L C e, z Kidman. Niestety minus jest taki, znaczy nie wiem jak to wyjdzie, więc możliwe, że już wyjdą kilka odcinków z tego D L C, ja, ja akurat o tym mówię, ale raczej wątpię, chociaż nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Chociaż raczej wątpię, bo The Evil Within drugiego września dopiero się kończy, jak tak patrzyłem. Tak, trochę mam na zapas i, i, i tak, ja tak wolę. Lepiej tak, niż lepiej niech będą na zapas. Z racji, że nasza społeczność nie jest aż tak rozbudowana, nie mam miliony komentarzy do czytania. Co jest dobre i niedobre. I Nie do końca mi się podoba ten dodatek, z tego powodu, że trzeba po prostu się skradać. Tam ogólnie też ogarnąłem, że ten dodatek jest, pierwsza część jest na sześć godzin, druga, yy, przepraszam, na sześć odcinków, czyli tak trzy cztery godziny. E, pierwsza część, bo on, ten dodatek jest podzielony na dwie części, druga część także wynosi około tak trzy cztery godzin, więc łącznie to, to daje tak osiem, e, no osiem, znając mnie i moje wywalanie się, to tak dziewięć godzin, e, więc to jest potencjalnie no sześć, no potencjalnie dwanaście, może czternaście odcinków, które no jak będą dwa tygodniowo, albo postaramy się może trzy, bo może w sobotę, albo w sobotę damy coś innego, no to w takim razie um, to w takim razie dużo nam to też nie zajmie, więc przed wrześniem tak naprawdę będziemy mogli zacząć kolejną serię. Zastanawiam się, czy po tym Metro... Ale pytanie, czy dwie takie duże gry na kanale, no to to jest dobry pomysł. Tego nie wiem, zobaczymy. Chociaż co prawda, no... No, przeładujemy od razu. Mógłbym nagrać, mam pełno innych gier, które też chcę nagrać. Są trochę starsze i zastanawiam się, czy może nie, właśnie nie lepiej by było rozpocząć coś takiego nowszego. <clears throat> Oj, przepraszam bardzo. Um, więc ja myślę, że, że dobrym pomysłem będzie, może nie stanie tu i pójście, bo zaraz mi się skończą filtry, ale dobrym, pod, dobrym podejściem będzie rozpocząć grę, serię z Metro Exodusa, ponieważ ona nie zajmie nam stosunkowo tak dużo, tak dużo, a to też będzie taki horror, powiedzmy. I tu nie przejdę, ale okej, tu jestem. Co ja mam teraz zrobić? A, muszę to spalić. Dobrze kminie? Dobrze kminie. A, więc myślę, że to będzie spoko pomysł i to też będzie taka, taka bardziej, no nie, nie horror dokładnie, ale taka bardziej straszniejsza seria. A chciałbym właśnie, nie chcę wprowadzać trzech serii na kan- trzech serii na kanał, z tego powodu, że um, wszystkie te gry, one są w miarę długie. I no chyba, że znajdę jakąś taką krótką grę, którą mógłbym zamknąć powiedzmy w maksymalnie osiem dziesięć odcinków, żeby ona nie trwała kilka y, miesięcy, jeżeli będę wypuszczał jeden odcinek y, tygodniowo, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli macie może jakiś pomysł na, na taką serię, która no nie trwałaby długo po prostu, to chętnie zapraszam do Kurde, wreszcie. Cholera jasna, dużo ich jest tu. Zaraz mi się amunicja będzie kończyła tutaj. E, więc jeżeli macie może jakieś pomysły jeżeli na, na taką serię, to, to jestem chętny na, na rozmowy. Dobra, ja może po prostu pójdę przed siebie. Nie będę się nimi przejmował, myślę. Dobra, tu jeszcze musimy a, spalić. Okej, któryś tu jest, coś jest. Została minuta, także na spokojnie. U, tu mamy coś jeszcze, tu sobie możemy odpalić. Pyk, pyk, pyk. U, tu mamy jeszcze jakieś fajne cosie. Dobra, tu mamy kolejną, kolejne paliwko. Muszę przeładować. Okej, no i tu nic nie było, ale wolałem to spalić w razie W. Dobra, padamy stąd. Weźmy sobie, naładujmy jeszcze może latarę. Bo trochę jednak ją zużyliśmy. Możemy filtr wymienić. Dostań się stąd. No dobra. Lecimy w takim razie. Okej, tu sobie możemy przejść. Kolejne pająki. Jakby, one wyglądają, jakby były większe teraz. O, ciekawe, czy faktycznie tak jest. Dobra. O, tu jeszcze jakaś amunicja. Ue, kolejne filtry, także na spokojnie. Gra nas bardzo szczerze obdarowuje. Zostało dwadzieścia sekund, więc otwórzmy drzwi i lećmy. <clears throat> Zobaczmy, gdzie nas to zaprowadzi dalej. Ale idziemy my chyba ku górze, tak. A, ku... by się wydostać. No tak, bo one nie lubią słońca, także one... Yy, no one się tutaj nie dostaną. Nie ma opcji w ogóle. Okej, wymienię sobie filtr. Chciałem go trafić, ale... Gdzie jest ten kolega? Nie ma go. Dobra, trudno. Lećmy tu. O, tutaj mamy jeszcze. Tutaj mogą się kryć skubane. Kurwi, bąki małe. I to mamy do otwarcia. Kolejne. Nie, nie ma, um, nie ma prądu. Także, o, tu kolejny filtr. Fajnie, tego filtru e, powietrza mamy jeszcze, oprócz tego, które mamy tutaj cztery minuty, cztery minuty i trzydzieści sekund, mamy jeszcze sześć minutek, także na spokojnie. Okej. Okay. O, tu mamy kolejny filtr. O, no tego to nam nie zabraknie. Ale te pajęczyny mnie trochę wkurzają. Dobra, tu otwieramy. Tutaj pewnie będzie jakaś typu y, bezpieczniki, elektrownia, co z tym stylu.
Dobra, naładuj, mm, mamy naładowaną latarnę, latarnię, latarę na maksa. Dobra, spalmy to wszystko. Okej, okej. Tu możemy jeszcze spalić. Dobra. To czyżby mi się... Raczej nie skończyła mi się amunicja, ale musiałbym chyba ją napompować. No padnie dzisiaj? Okej, jeden padł. O cholera, trochę ich tu jest, nie powiem, że nie. Bum! Płoncie wszyscy! Ty też. Dobra, padł. Padł. Mamy to, okej. Wszyscy padli w miarę. Przeładujmy sobie tą broń. No tak jak myślałem, musimy napompować, bo nie starczyło po prostu um, tego powietrza, ciśnienia bardziej. Okej, pompujemy, pompujemy. Możemy sobie od razu przejść troszkę dalej. Możemy sobie podnieść od razu. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No nie! Użyłem przypadkowo i od razu przeładowałem. Tego to nie chciałem robić, ale niech będzie. Ale to bym chciał na pewno spalić. To bym chciał na pewno spalić. I włączmy sobie od razu przy płomieniach, odpalmy sobie zasilanie. Okej. No i mamy to. No, światło działa? Działa. Czemu nie działać? Czemu nie działać jak działa? Dobra, to podpalmy, niech to spłonie, to też. Mi się to nie podoba, za chwilę ktoś mnie jeszcze zaatakuje i to nie będzie, to nie będzie fajnie. Dobra, od razu sobie jeszcze możemy napompować. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ja chcę napompować moją latarkę, a nie ją wyłączać. Okej, poszło dobrze. O nie! O cholera jasna! Okej. Okay.
Wypad! Dob- odpalmy to! Ja stąd chyba muszę uciekać, co? Tak myślę, że to byłby spoko pomysł chyba. Eee. Co my w ogóle... Eee. Eee. Ile ich tu jest? Cholera jasna. No, trochę, trochę ich tu jest. Okej. Okay. Czekajcie, co ja mam tu w ogóle robić? Wydostanę się stąd, okej. No dobra. A, nie mam już... Niestety... A, nie mam już niestety... Yy, amunicji. W sensie do granatów. Tu jest winda. Okej. Wejdźmy szybko do windy. Aktywuj windę, dawaj! O! Klikaję, klikaję! O cholera. Otwiera się bunkier. Dostaje się słońce. O, no nie. Z deszczu pod rynnę. O, cholera jasna. Ja myślałem, że to będzie szczęśliwe zakończenie. No. Niekoniecznie, kochani, niekoniecznie. Okej. Także udało nam się zakończyć. I wiecie co? Ja bym zrobił w ten sposób, że zakończę tutaj ten odcinek. Nie będę zaczynał kolejnego rozdziału. Kolejny rozdział zaczniemy sobie w nowym odcinku. Szkoda, że nie pomyślałem o tym wcześniej. Eee, kurczę, pakiet... To sobie zobaczymy w ostatnim, jak zrobimy ostatnią misję. Szkoda, że nie pomyślałem o tym ostatnio, żeby właśnie zacząć jakby epizodami te wszystkie odcinki, ale trudno. Dobra, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę, komentarze i widzimy się w następnych odcinkach. Siemano!